Cześć kochani, nagrywam dla Was haul. Będzie to właśnie haul w ciągu miesiąca, może i tak. No i będę miała dla Was niespodziankę, no ale o tym opowiem na końcu. No i dwie niekosmetyczne rzeczy. Pierwszym produktem, o którym chcę Wam powiedzieć, jest masełko z Alverde do stóp. Tak wygląda. Ma dość, bym powiedziała, zbitą konsystencję. Naprawdę wygląda jak prawdziwe masło. I zapachem przypomina kosmetyki te z Alterry. Na razie jestem zadowolona, bo <clears throat> stopy pozostają gładkie, miękkie, no i nawilżone. <clears throat> Skoro jesteśmy przy stopach, mam również, kupiłam sobie peeling do stóp z Paloma. To jest ten cukrowy. <clears throat> Ma koloru właśnie taki turkusowy, miętowy. Powiem Wam, że pachnie naprawdę fajnie, tak świeżo, tak kojarzy mi się tak morsko. Jeszcze nie stosowałam. Kupiłam go w naturze za około 8 zł. Mi się wydaje, że około 7 zł w naturze. 7-8. A te masełko z Alverde chyba 10 zł plus koszt przesyłki. Do ciała kupiłam sobie krem biooliwkowy z Eveline. Na razie jestem zadowolona, chociaż spektakularnego efektu nawilżenia ciała nie zauważyłam. Może tak leciutko nawilża, ale to nie jest takie bardzo nawilżenie skóry. Myślę, że to jest takie masło pomiędzy <clears throat> balsamem a właśnie masłem. To nie jest takie do końca zbite, gęste masło.
Będąc w Super-Pharm kupiłam sobie tylko jedną rzecz. Jest to mleczko micelarne do demakijażu twarzy i oczu. Jest to Perfecta. Na razie stosowałam 2-3 razy, zmywa ok. No i zobaczymy, jak się spisze. <clears throat> W Rossmannie kupiłam sobie taft. To jest ta taka miniaturka. Nie chciałam kupywać tego pełnowymiarowego produktu, ponieważ ja nigdy nie zużywam lakierów i nie chciałam, żeby się przeterminował albo bym miała go później wyrzucić. Tak więc taka miniaturka mi się na pewno przyda i zużyję ją. <clears throat> No i jeszcze w Super-Pharmie kupiłam, tak patrzę właśnie, LBiotica, to jest aktywne serum do rzęs i powiem Wam, że naprawdę fajnie działa. Jakoś wiadomo, że nie przedłuży nam to rzęs, ani nie sprawi, że urosną, ale naprawdę, naprawdę lepiej mi się maluje tuszem rzęsy i są takie nawilżone, takie miękkie. Naprawdę jestem zaskoczona działaniem tego serum. To jest właśnie w takiej szczoteczce, takiej jak tusz i ma 7 ml, jest właśnie takie. I nie pamiętam, ile kosztował. Coś około 15 zł. Jakoś tak. Sprawdzę i napiszę Wam na dole. Kupiłam sobie jedwab do włosów właśnie z tej firmy Green Pharmacery. <clears throat> Stosowałam też na razie 2 razy i jedwab jak jedwab. Właśnie chcę zabezpieczyć swoje końcówki, jako że niedawno podcięłam włosy, tak więc chcę zacząć pielęgnować moje końce. No i w aptece kupiłam wodę termalną z La Roche-Posay. Fajna sprawa na upały, naprawdę fajnie odświeża. No i kupiłam sobie antyperspirant w kulce z Vichy.
Aha, za wodę termalną zapłaciłam 35 zł, a za kulkę 39. <clears throat> Wojny rodziny Gucci. Na razie przeczytałam taki kawałek, na razie mam mieszane uczucia, ale to dopiero początek, więc jak przeczytam książkę, to na pewno recenzja się pojawi. Kupiłam sobie Bazaar. Bazaar kosztuje 11,90. Książka Wojny rodziny Gucci kosztowała 39,90. No i mam dla Was niespodziankę, jako że 2 albo 3 tygodnie temu zamawiałam produkty na stronie lokikoki.pl. Po prostu napiszcie mi pod spodem, czy chcielibyście właśnie <clears throat> taką zniżkę 5% ze strony Lokikoki. Tam są produkty profesjonalne, szampony, odżywki i tak dalej. Więc ja się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i pa!